Ma broń nabitą w worku, ta broń go obroni. I strach mu jest niecny, nie straszne mu są wilcze sny.
Usłyszał on głośne chrapanie. Tak głośne, że aż trzęsły się drzwi i okna. Leśniczy pomyślał.
Czyżby to babcia tak głośno spała? Muszę ją odwiedzić.
Leśniczy podszedł do drzwi i puka. Ale nikt nie otwiera, więc zajrzał do środka. Kiedy zobaczył śpiącego, ogromnie grubego wilka, od razu domyślił się, co się stało. Wtem wilk się obudził.
O Boże! Leśniczy! Uciekamy do lasu!
Wilk był tak ciężki, żeby uciekać. Tymczasem leśniczy wycelował w stronę zwierzaka i oddał strzał. Wilk padł na podłogę i otworzył paszczę. A z niej najpierw wyskoczyła dziewczynka, a potem jej babcia.
I tak mi zalegała do żołądka.
Rzuciły się sobie w objęcia. Potem, dziękując leśniczemu, przytuliły się do niego rade ze szczęśliwego zakończenia całego zdarzenia.